Zaczynamy challenge. Gram bez celownika. Co więcej, gram Reyną. Zakaz używania snajperek, bo to nie ma sensu, prawda?
Mhm. Hm.
Dlatego zakaz snajper, wandalik jakiś tam siądzie, jakiś szeryf. Ja. Razem się strzelaliśmy z Odynów. Ja kontra Reyna.
No
You don't...
Ona może obszarowo też healować, nie?
Noż.
Dużo healuje.
Nie, zaraz zastrzelę go. Zaczyna się całkiem ciekawie.
To chyba nikogo ci nie było. Słowa.
Kurde, ciężko będzie grać tym. No zaraz! Przestań rzucać tym Feniksem mi pod oczy, no nic nie widzę. Ale kocham cię. I love you, I love you, don't... I... I... Never mind. I, I po co to robisz, przegrywie, przegrywie, po co to robisz?
dziewięćdziesiąt... O, pięćdziesiąt dziewięć. Dostała. Ty, ją nie ma.
No kurde! Kurde.
Tam jest Reyna. Tam jest Reyna, jak coś.
Nic nie widzę. Nie no, bez celownika grać to tak jakby grać bez celownika. O kurde, nie widziałem go tego po prawej góry.
Plecy.
Wiesz coś ciekawe? Że ja nawet nie widzę, gdzie moje kupo...
Mhm.
A nie, widzę. Nieważne.
Kurwa.
Nie no. Zabiłem. Chcę gdzieś trafić, to umiem trafić, ale jak już w głowę chcę trafić, to już nie trafię. No ja pierdzielę. Oj, on widział mnie tam.
Prosto zbejtowany. A on wziął.
Mhm.
Git. Nie działa.
Co on tutaj?
Ja jak coś gram bez celownika. Przepraszam.
Dwa. Jak on nie dostał tego? Tam jest Soltan. Moment.
S, ale pograne. O kurde, jakie ja mam wielkie naboje do tego Aresa, do Odyna. Ja. Razem się strzelaliśmy z Odynów. Ja kontra Reyna.
No! <laughs> Nie chce mi się grać.
Ja i Reyna razem się strzelaliśmy z tego. Z Odyna naraz, rozumiesz?
Mhm.
Kurde, mogłem nie zeskakiwać chyba. Dobra, ja się skradam. No jest. Kurde, operator na mnie czeka, a nie mogę. Nice. Jakaś Karolinka została jedna. Jest tu. Nice. Ej, bez kitu, daj na chwilę. O kurde, nie mam tego, nie mam y, crosshaira. Ty. To nie do nas.
Dostała.
Ej, serio, nie mam celownika na snajpie, nie? Tam był. Gdzie jest szpikę?
O, e, za tobą.
Pół sekundy! Na B, nie? Będą szli.
Mhm. To? Jak on tak zrobił?
Nie wiem gdzie.
Nie wiem, gdzie są też. Są na tego na O.
Bo nie widziałem, nie dostałem info, bo zapiszecie o jakiejś trzeciej wojnie światowej, rozumiesz, i gazowaniu. Nie wiem, gdzie mam iść, nie widzę. No to mnie tylko obrażasz. Patrzyłem na mapę. Tylko że oni byli na midzie, to mogli iść zarówno na B, jak i na A.
Chyba będziesz miał bana.
Yy, ja? Yy, napisałeś, co ty... Kurde. Ale po inaczemu. Ale masz sigmową broń. U góry są. O. O. A był operator.
Zabrali spajka.
Kto?
Gekko.
No wiesz, nie wiem, jak działa jego ult nawet. Niestety.
To jest to, co ja ci zrobiłam na splicie, jak graliśmy.
Że coś tam je przyciąga.
No.
A oni są na y, A. Dobra.
O!
I jeszcze mnie zabił, to jest niemożliwe. sto dwadzieścia, minus sto dwadzieścia, minus sto dwadzieścia tym omenem.
S. Nice. O, to dogrywka, ale będzie emocji.
Mhm.
No ja, on rzuca mi smoka.
Są na B. No jeden tam idzie.
Ty, on rzuca mi smoka i co ja mogę zrobić teraz? No i kolejnego mi rzuca. Ja jestem bezużyteczny teraz.
No a zaplantowali?
To ja... Mam ochotę rozwalić szklankę w ręce.
Uj. Jak on mi teraz? Mm, to jest ono.
O!
Yo. To G G.
A się wystraszyłem tego. Ła! Nice. Pięknie mu poszło.
Mhm.
Uninstall.
Aha.
Mam wrażenie, że to była obelga w naszą stronę. Dobra, zobaczmy, jakie to były jeszcze challenge. Grasz